Jest dwudziestego siódmego kwietnia, pół do siódmej. Tak oto stanęliśmy na śniadanie. Jak widać, bardzo dużo kamperów wokół, a w samochodach śpią ludzie. Idziemy wzdłuż jeziora Garda, które pomimo tego, że już przestało wiać, to nadal wygląda jak morze, ponieważ są fale. Uwaga, przechodzimy tu. Tak jest, są fale, a wiatru już praktycznie nie ma.
Mewy.
I mewy, i w ogóle wszystko jest. Poza tym ciekawostką jest to, że jeszcze wczoraj na tych szczytach tam z tyłu zupełnie był śnieg, a dzisiaj już go nie ma. Ciekawe, czy w nocy znowu napada. Tutaj jest pierwszy kontakt malucha z wodą. Maluchu, woda ci się podoba?
Mini morzem.
Zobacz. No, no właśnie byłem kupić w sklepie y, y, dezodorant i chyba jest y, damski. Dzisiaj kolejny dzień, całkiem wcześnie rano się nam udało zebrać, bo jest dopiero dziesiąta dwadzieścia pięć i przyjechaliśmy do Muzeum Kawy Omkafe. Gigi, idziesz na kawę.
Ciao! <laughs>
Początek jest
Yy, Krzysztof, Adaś <laughs> i ja idziemy na spacerek. Yy, nie powiem, żeby był wiaterek, bo nie ma. <laughs> Ja oczywiście nie patrzę na to, co kręcę, tylko patrzę sama. Jak widać, roślinki są jeszcze lekko sklapciałe.
Tu są raczej.
Jesteśmy świadkami sesji ślubnej, plenerowej. Piękna młoda panna młoda, dwie albo trzy druhny.
No, dzień dobry, dzisiaj jest trzydziestego kwietnia. E, pojechaliśmy z rana, powiedzmy z rana do Sirmione, ale okazało się, że tam nie ma nic ciekawego, wygląda jak Ciechocinek i generalnie można tam tylko chodzić wzdłuż wody i nic więcej. Dodatkowo rośnie trzcina. Pogoda jest świetna, więc aktualnie e, wróciliśmy do miejscowości Peschiera del Garda, która nam się po drodze wydawała dużo ładniejsza i zaczęliśmy od e, znalezienia parkingu i pójścia na obiad.
Dzień dobry, dzisiaj mamy pierwszego maja.
Tak jest, papa misiu, koniec sceny, tak? No maluchu, rzucaj ładnie, nie nydaj.
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
Ślicznie, tak jest.
Pięknie!
Z całego nabrzeża są poukładane kamienie, w których rosną rośliny przypominające te, które można w Polsce spotkać jedynie w skalniakach. Jest tak ciepło, że maluch jest bez spodni, w samych skarpetach.
Spodni. Nie miał bluzek, by dodana chyba nad koszulą.
Tak, jest naprawdę bardzo gorąco. No i nie wieje wiatr. Przyszliśmy sobie do pana Antonia na kawę, bardzo dobrą, drugą już dzisiaj. I mamy taki widok.
Po spacerze, po zrobieniu piętnastu tysięcy.
Właśnie idziemy na ostatnią kawę do pana. Nie wiemy jak ma na imię, ale mówimy na niego Antonio. Maluch ma średni humor, ale też może po kawie jakoś wyjechać.
Bo on nie chce grać.
Auto już, no właśnie, auto już mamy spakowane, został nam tylko jeszcze wózek i postawienie kanapy do pionu. Pogoda wygląda w ten sposób, czyli jest idealnie. Słońce zachodzi. Tam akurat jedzie Ferrari Testarossa. Ostatnia rzecz przed odjazdem, jaką jeszcze miałem nakręcić, specjalnie dla Martyny, to jej tajemniczy ogród obok przyczepy, która jest do wynajęcia obok naszego miejsca. Tak to wygląda. O, tutaj jest przyczepa.
O, tutaj przykryta pokrawcem kanapa. Fajny taras. Z desek, rośliny, palmy. I roztacza się stąd taki widok.